Zapraszamy do wysłuchania serialu audio Kocia ekipa z Czemcherowa. Autorka tekstu Zofia Stawicka. Czyta Grzegorz Filipowicz. Odcinek 5. Przytulisko. Kot Leon poczuł delikatne łaskotanie nosa. Instynktownie podniósł łapkę do gilgoczącego miejsca. Ej, co robisz? Usłyszał oburzony, cienki głosik. Kto to mówi? Leon nie mógł zlokalizować źródła dźwięku. No jak to kto? Idalia! Głosik wpadł w zdecydowanie rozgniewane tony. Leon nie mógł uwierzyć. Znał kiedyś pewną Idalię, ale to było dawno temu. Pomyślał, że to niemożliwe, że to właśnie ona. Jego wątpliwości rozwiał jednak widok cienkich skrzydełek, który pojawił się tuż przed jego oczami. To ty? To naprawdę ty? Kot powtarzał jak nakręcony. Zupełnie nie był przygotowany na spotkanie swojej starej przyjaciółki, Ważki Idalii. Ba, w życiu by nie pomyślał, że kiedykolwiek jeszcze ją zobaczy. Ważka uśmiechnęła się zawadiacko do Leona. Berek! Krzyknęła i pofrunęła przed siebie. Natychmiast Leonowi przypomniała się zabawa w gonionego fruwańca. Ej, jak zawsze oszukujesz i masz przewagę! Kot Leon popędził za przyjaciółką. A ty jak zwykle marudzisz, zaśmiała się Ważka i przysiadła na jakimś czerwonym kwiatku. Dopiero teraz Leon przyjrzał się okolicy. Przed nim rozpościerała się wielka łąka. Wyglądała jak wspaniały, kolorowy dywan. Coś mu to przypominało. Tu jest zupełnie jak u pani Mieci i pana Edmunda. Głuptasie, przecież jesteśmy właśnie u nich. Wtedy kot Leon dostrzegł chatę stojącą na skraju łąki. Jak to? Jak tu się znalazłem? Chyba po prostu bardzo tęsknisz za tym miejscem, za państwem Kołłątajko, a może za mną trochę też, odpowiedziała ważka Idalia. Leon miał wrażenie, że jego przyjaciółka posmutniała. Cały czas nie wiedział, o co chodzi. Co to ma do rzeczy? Nic z tego nie rozumiem.
Nie ma co za dużo myśleć, bo od tego wąsy ci posiwieją. Ważka odleciała w kierunku domu. Oszołomiony kot Leon udał się w tę samą stronę co Idalia. Za moment dostrzegł krzątającą się po podwórzu panią Miecie. Wysypywała właśnie ziarnka kurkom. Gdy tylko zauważyła kotka, zaraz go zawołała. Leon, ty nic poniu, wszędzie cię szukałam. Kobieta pogroziła palcem. Za moment uśmiechnęła się dobrodusznie do zwierzaka. Kot Leon wciąż był zdezorientowany, ale jednocześnie szczęśliwy. Czas spędzony w przeszłości u pani Mieci był dla niego najpiękniejszy. Pod opieką Wojtka też czuł się bardzo dobrze i ogromnie go doceniał. Na ten moment na pewno nie mógłby wyobrazić sobie lepszego właściciela. To właśnie Wojtek wziął go po tym, gdy zabrakło już państwa Kołłątajko. Ich córka Wiola nie lubiła zwierząt. Brzydziła ją sierść w domu. Wzdragała się na samą myśl o głaskaniu kota. Leon miał wrażenie, że Wiola od zawsze patrzyła na niego z niechęcią. Po pogrzebie swoich rodziców przygarnęła go jednak do siebie. Kotek ucieszył się, gdy kobieta dała ogłoszenie, że odda zwierzaka w dobre ręce. I tak właśnie Leon trafił do Wojtka. Ko, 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 ko! A gdzie ty się podziewałeś? Panu Edmundowi smutno było bez ciebie, stwierdziły z wyrzutem kury, które otoczyły pręgiem kota. A wam też? Zaczepnie zapytał Leon. Podejrzewał, jaka będzie odpowiedź. Nam to wszystko jedno. Kury jak zawsze były prawdomówne. Kot przebiegł się po podwórzu i udał się dalej prosto do sadu. Od razu zobaczył pana Edmunda. Mężczyzna siedział pod swoim ulubionym drzewem i ze smakiem jadł soczystą gruszkę. Leon otarł się o nogę swojego dawnego właściciela. Och, mój mruczando wrócił. Nie wiedzieliśmy, gdzie jesteś. Nie mogliśmy cię znaleźć. Szlajałeś się nie wiadomo gdzie. Kot Leon popatrzył na pana Edmunda. Nie mógł wyczuć, czy ten jest na niego zły, czy tylko się z nim przekomarza. Wiesz, Murczando, nie wiem, ile cię nie było. Czy parę dni, a może kilka lat. To dziwne, bo wcześniej zawsze brakowało mi czasu, a teraz jakby wszystko stanęło w miejscu. Tak naprawdę to nie mam pojęcia, czy dziś jest poniedziałek, czy piątek. Grunt, że zawsze jest wiosna, ulubiona pora roku mojej Mieci.
Kot Leon tylko pokręcił główką. Wszystko wokół było takie bliskie, znajome, ale zastanawiał się, gdzie właściwie trafił. Za moment pan Edmund podniósł się z ziemi. Robił to bardzo powoli. Widać było, że każdy ruch sprawia mu ból. Jego lewą rękę pokrywały blizny. Chodź, pokażę ci coś. Mężczyzna wskazał na wielki, drewniany budynek. To przecież stodoła, mimowolnie skomentował kot. To była kiedyś stodoła. Teraz to jest przytulisko, oznajmił pan Edmund. Kot Leon nie mógł uwierzyć, co się właśnie wydarzyło. Czy ty mi odpowiedziałeś? Czy ty mnie rozumiesz? Przecież to niemożliwe. Tak, teraz znam już twój koci język i nie tylko twój. Mężczyzna szczerze się zaśmiał na widok miny kota. Za moment poszedł w kierunku dawnej stodoły. W ślad za nim podążył Leon. Kotek poczuł gilgotanie w uchu. Tym razem wiedział, że odpowiada za nie Idalia. Ważka postanowiła towarzyszyć przyjacielowi. Pierwsze, co Leon poczuł po wejściu do przytuliska, to zapach. Uderzyła go charakterystyczna i intensywna woń siana. Taka sama jak kiedyś w stodole. Poza tym wszystko było zupełnie inaczej. Na podłodze rozpościerała się niebieska wykładzina w delikatne kwiatki. W całym pomieszczeniu porozrzucano poduchy. W przytulisku porozmieszczano też miski z jedzeniem i piciem. Najbardziej jednak zaskoczyło Leona nie wnętrze, a mieszkańcy przytuliska. Kot zobaczył gromadkę zwierząt. Zdecydowanie różniły się one od większości tych, które poznał do tej pory. Z lewej strony na legowisku wypoczywał labrador, który miał dziwnie zdeformowany pyszczek. W rogu rozmawiały ze sobą jeże pigmejskie, całkowicie pozbawione kolców. Czemu one tak dziwnie wyglądają? Kot Leon miał nadzieję, że ważka Idalia albo pan Edmund wytłumaczą mu zagadkę tych anomalii. Ludzie im to zrobili. W głosie pana Edmunda słychać było ogrom żalu. Tak, wszystkie zwierzęta, które tu widzisz, są efektem genetycznych manipulacji. Ważka Idalia kontynuowała wyjaśnienia. Genetycznych? Co to takiego? Leon gubił się w tych nieznanych wyrażeniach. Ach, jakby ci to najprościej wytłumaczyć. Ważka chciała uniknąć niezrozumiałego naukowego żargonu.
Mruczando, wyobraź sobie, że zaraz po narodzinach trafiasz do laboratorium, gdzie wstrzykują ci różne substancje i przeprowadzają na tobie szereg bolesnych badań. Pan Edmund przedstawiał wszystko bardzo obrazowo. Leon wzdrygnął się na myśl o takiej perspektywie. Ale po co? Dlaczego? Kot próbował znaleźć w tym jakiś sens. Po to, żeby cię udoskonalić. Po to, żebyś żył dłużej, a czasami po to, żeby sprawdzić, jak reagujesz na różne leki. Jeśli nic ci nie będzie, to znaczy, że można podać je ludziom. Kot Leon słuchał pana Edmunda i z każdym słowem to wszystko wydawało mu się coraz bardziej przerażające i okrutne. Czy one zmarły przedwcześnie wskutek tych eksperymentów? Leon wskazał na zwierzaki w przytulisku. Większość z nich wyglądała bardzo młodo. Niestety tak, przytaknęła ważka Idalia. Niespodziewanie do Leona podeszła kotka. Nie zauważył jej wcześniej. Witaj, Leon. Jestem Kłębuszka. Przywitała się mieszkanka przytuliska. Kot zauważył, że była zdecydowanie starsza od pozostałych zwierząt. Zszokował go też jeden szczegół, który widział już wcześniej u innego kotka. Kłębuszka miała 6 łapek. Miło mi, skąd wiesz, jak mam na imię? Mój drogi, znam wszystkich znajomych synka. Staram się go chronić, zwłaszcza teraz. Kłębuszka zabrzmiała bardzo tajemniczo. Kot Leon podrapał się łapką po główce. Intensywnie myślał. Czy to znaczy, że jesteś mamą Szóstka? Leona nieoczekiwanie olśniło. Zgadłeś, uśmiechnęła się Kłębuszka. Mój synek miał więcej szczęścia niż ja, dodała kotka. W oczach Leona pojawiły się łzy. Sytuacja, w której się znalazł, przerosła go emocjonalnie. Spotkanie ze swoimi dawnymi, ukochanymi właścicielami i teraz to. Mama Szóstka, która najwyraźniej zmarła na wskutek tych strasznych badań, właśnie stała przed nim. Tak się cieszę, że Szóstek okazał się silniejszy ode mnie. Mnie eksperymenty wykończyły, a mój synek ma bardzo silny organizm. Mimo substancji, które mu wstrzykiwali, wytrzymał wszystko i nie wiem, jak to możliwe, ale wydaje się, że nic nie pamięta z okresu, gdy był małym kocim berbeciem. Wyparł wspomnienia tego, co z nim robili.
Głos Kłębuszki zadrżał. Ważka Idalia nerwowo pomachała skrzydełkami. Pierwszy raz słyszała tę historię. Kotka Kłębuszka do tej pory była bardzo skryta i nie mówiła za wiele na swój temat. I dobrze, że nareszcie w jego życiu pojawiliście się wy. My? Słowa mamy Szóstka ucieszyły Leona. Tak, ty, Gilbert i Jamajka jesteście dla niego tacy mili. Nie naśmiewaliście się z jego inności. Coś czuję, że się zaprzyjaźnicie, stwierdziła kotka Kłębuszka. Przyznam pani, że Szóstek od razu wzbudził moją sympatię, tylko że teraz nie wiem, co się z nim dzieje. Tak samo jak z Gilbertem oraz Jamajką. Kot Leon mocno się zdenerwował na wspomnienie ataku porywaczy. Za moment chciał dalej kontynuować swoją wypowiedź, gdy nagle wszystko wokół zaczęło robić się bardzo niewyraźne. Wnętrze przytuliska rozmywało się, a jego mieszkańcy dosłownie rozpływali się w powietrzu. Podobnie jak pan Edmund. Jedynie ważka Idalia pozostawała cały czas taka sama. Leon, uciekaj! Musisz wracać do siebie. Ważka pisnęła do kota. Jak to? Nie chcę jeszcze. Musisz. Jesteś tu zdecydowanie za długo, a tam cię potrzebują. Gilbert, Jamajka, Szóstek i Wojtek. Idalia z całych sił starała się przekonać Leona. Wiedziała, że jeszcze moment, a będzie za późno. Przecież na Leona nie była jeszcze pora. On miał żyć. A ja potrzebuję ciebie i państwa Kołłątajko, kocham was, wyznał kot Leon. Z jego oczu płynęły łzy. My ciebie też i kiedyś będziemy razem. Kochasz także swoje przybrane rodzeństwo. Wracaj do swoich bliskich. Idali krajało się serce, ale wiedziała, że jej przyjaciel nie powinien dłużej zostać. Ukłuła Leona w łóżko. Ważka dodała na koniec. Znajdziesz mnie, będę ci towarzyszyć. Potem zrobiło się całkiem ciemno. Minęło kilka chwil, a kot Leon usłyszał znajome głosy. Oho, odzyskuję przytomność. To był Wojtek, który spoglądał na swojego pupila leżącego na białej kozetce. Ależ narobiłeś nam stracha! Marlenka zwróciła się bezpośrednio do kota. Nie rób tego nigdy więcej, wtórował jej Wojtek. Kot Leon zamiauczał cichutko. Był w jakimś białym pokoju. Oprócz Wojtka i Marlenki znajdował się tam jakiś pan ubrany w biały fartuch. Mężczyzna odłączał rurkę wbitą w łapkę Leona.
Kroplówka nie będzie już potrzebna. Nasz delikwent miał wiele szczęścia, uśmiechnął się nieznajomy pan. Gdzie ja jestem? Pytanie Leona pozostało bez odpowiedzi. Kot spojrzał na plakietkę przyczepioną do fartucha nieznajomego pana. Karol Bąk, weterynarz, przeczytał w myślach. Kotek zrozumiał, że Wojtek i Marlenka przywieźli go do lekarza. Zaczął zastanawiać się, czy pobyt u państwa Kołłątajko, spotkanie Idalii, rozmowa z mamą Szóstka to był tylko sen. Nie podobała mu się ta wizja. Zerknął na tablicę korkową zamieszczoną na ścianie gabinetu weterynaryjnego. Znajdowały się tam zdjęcia różnych zwierzaków i dziecięce rysunki. Wtedy go zauważył. Obrazek umieszczony z boku tablicy. Przedstawiał piękną, kolorową ważkę. Idalia, nie kłamałaś. Jesteś tu. Jesteś. Uśmiechnął się kotek i miałknął, tym razem bardzo wyraźnie. Oho, widzę, że pacjent odzyskuje siły. Karol Bąk pochwalił Leona i podrapał go za uszkiem. Po 10 minutach Leon siedział na tylnym siedzeniu auta Marlenki. W głowie miał tylko jedną myśl. Jak pomóc swojemu przybranemu rodzeństwu i Szóstkowi?